tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku miała potwierdzić to, że Polska po zakończeniu drugiej wojny światowej będzie miała szeroki dostęp do Bałtyku. Ale zanim do tego doszło, trzeba było wykonać jeszcze jedno zadanie. Musimy pamiętać, że w szeregach niemieckich, które broniły Kołobrzegu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, nie brakowało żołnierzy formacji, które później uznane zostały za zbrodnicze przez Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze. Formacji Waffen S S. Mówiliśmy dzisiaj Państwu o tym, że byli tu Francuzi z trzydziestej trzeciej Dywizji Grenadierów, że byli Łotysze z piętnastej Dywizji Grenadierów, który, którzy wyjątkowo brutalnie obchodzili się żołnierzami Wojska Polskiego. Jeden z weteranów wspominał, jak będąc tutaj w Kołobrzegu, niedaleko rzeźni miejskiej, w których, w których zabudowaniach bronili się żołnierze piętnastej Dywizji Grenadierów S S, po zmroku wołano ich po polsku, w naszym ojczystym języku. Wzywano żołnierzy, krzyczano: chodźcie do nas, już zajęliśmy te budynki. Ci, którzy decydowali się na taki krok, patrole bardzo często nie wracały, ale to generowało także chęć zdecydowanego odwetu, zwłaszcza na żołnierzach Waffen S S, kojarzonych oczywiście bardzo słusznie również z obozami koncentracyjnymi i obozami zagłady. Musimy pamiętać o tym, że walka w Kołobrzegu, w każdym mieście na froncie wschodnim, walka na całej szerokości, począwszy od Bałtyku aż po Półwysep Bałkański, bo przecież wojna w tamtym czasie jeszcze trwała.